No jakie spięcie, naprawdę. To jest folklor, ja już powiedziałem. Folklor musi istnieć, folklor musi się wyszumieć. To jest jakieś powielanie chorych historii Konrada Niewolskiego, publikowanych już przez niego od kilku lat, chyba 4 czy 5. Naprawdę przecinamy ten temat, idziemy dalej. Bo Arek Tańcula zrobił w pampersy. Mówię to całkiem poważnie. Zresztą on to de facto przyznaje. Ja mam na to pewne, ale ja nie jestem Arek Tańcula, ani ten szalony szczur, jego kumpel, nie będę przecież publikował rozmów prywatnych. Ale Arek się wystraszył tej walki. Powiedział, że może ze mną walczyć. Musi mieć czas na przygotowanie, mógłby ze mną walczyć w marcu. Tak samo mówił, bo ja już miałem walkę na Friku podpisaną na Arka Tańculę. Dirty Street Boxing, rzymska klatka. Federacja złożyła podpisy, ja złożyłem. Tańcula powiedział, że potrzebuje więcej czasu w październiku. Potem na Fame 23 taka sama sytuacja, analogiczna. Powiedział, że potrzebuje jeszcze więcej czasu. I teraz Prime uznał, że przeprowadzi tą walkę. Kasjusz pośredniczył w tych rozmowach. Kasjusz ustąpił mu, to on doprowadził do tego, że jestem tutaj. I Kasjusz mu ustąpił z tej walki, ponieważ Kasjuszowi zależało na walce z Wrzoskiem. To tam są prawdziwe emocje. I tak jak dzisiaj powiedział, Tańcula odmówił walki ze mną, bo się boi. Powiedział, że ze mną potrzebuje mieć czas do marca. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Federacja wczoraj stanęła na wysokości zadania. Powiedzieli mi, słuchaj, no Tańcula boi się ciebie, jest przerażony. Znowu gra na czas, potrzebuje jeszcze kilku miesięcy, powiedział, na przygotowania, ale mamy dobrą wiadomość, to jest twoja ostatnia walka i to będzie godne wydarzenie i będziesz miał króla. No, walka z królem.
Walka z Taazym,
Powtarzam jeszcze raz.
który ma teraz pas króla, Don Kasjo.
Więcej nie mogę powiedzieć. Bo wygrał turniej w rzymskiej klatce. Ja jestem pomysłodawcą rzymskiej klatki. On wygrał turniej w rzymskiej klatce. To jeżeli federacji to się uda doprowadzić, przeprocedować, no to będzie potężne wyzwanie. Świetne, krwawa bitka. No. On jeszcze nigdy nie przegrał, ja nigdy nie byłem znokautowany, więc na pewno zapowiada nam się ciężki, krwawy, trzyrundowy bój.
Po pierwsze, ja miałem walkę do tej pory, na ten moment nie mam aneksu podpisanego. Ja mam walkę z Kasjuszem. Ja mam dzisiaj 11 stycznia, mam main event, tak, ale mam main event z Kasjuszem na tej gali. To, że tutaj jestem, to jestem tylko z grzeczności, bo ja nie musiałbym tutaj być, a pieniądze by mi zapłacili, wiesz. Więc po prostu przyjechałem, bo miałem już dogadane 2 miesiące temu, oni do mnie powiedzieli tak, dobra, to Kasjusz nie chce, to damy ci, nie wiem, no z kim chcesz się bić? Ja mówię, nie wiem, no dajcie, no z Jóźwiak, że Jóźwiak mówi, że może z tobą być, okej, no dajcie mi tego Jóźwiaka i cześć. I tak było. A oni nagle, 3 dni temu, jak ja byłem w Tajlandii i już się zacząłem pakować, że będę wracać do Polski, mówią do mnie, wiesz co, nie masz tej walki z Jóźwiakiem, albo z Muranem, albo żadnej. Ja mówię, no to żadnej, musicie mi wypłacić pieniądze, was mam. I tak się skończyło. No i nie minęły potem 2 dni, dobra, przepraszamy, jednak jest po staremu, masz walkę z Jóźwiakiem, wiesz. Ja nie pozwolę sobie na jakieś takie, kim ja jestem, że oni mnie będą tak rozgrywać. Może jakby inaczej ze mną pogadali. 350 tysięcy mi dawali za Murana, stary. To są dobre pieniądze teraz na te freak fighty? Miałeś ze mną kontrakt na K1, to ja pójdę w twoją dyscyplinę, pójdę w ten boks, ale chociaż małe rękawice ubierzmy. I po Jóźwiaku, ja sobie tam chwilę odpocznę, ty sobie możesz odpocząć, człowieku, po tym Karle Wrzoskiem.
Z Wrzoskiem, się możesz odpocząć. Ja dam wtedy koncert, o, dam wtedy koncert, <laughs> nawet za darmo wam ten koncert zrobię. Ty sobie odpoczniesz i wychodzimy do walki. 3 rundy po 3 minuty. Nawet w programie Szalony Tańcula, na który serdecznie zapraszam, gadaliśmy o tych sytuacjach i o tych live'ach Pasuta i Pasut jest po prostu gdzieś podobnie jak ja. Ja widzę w nim siebie jakiegoś tam sprzed kilku lat, bo teraz już tak, no dzisiaj wyjątkowo się, ale ogólnie ja tak już nie robię, a on tak robi cały czas i ja widzę, że to jest zagubiony człowiek, który nie jest szczęśliwy i to, że takie rzeczy tam go gdzieś spotykają i robi, on w głębi, że ja szczerze uważam, że Pasut w głębi gdzieś tam serca jest fajnym gościem, który gdzieś zabłądził, gdzieś się pogubił. Jacek teraz, Jacek to jest niby jego ostatnia walka, no bo on teraz tam, no dobra, nie będę gadać, bo Jacek teraz skupia całe swoje zdrowie i całą swoją uwagę na spłodzenie potomka i mówił, że to jest ostatnia walka, bo on chce po prostu, no chce mieć następcę swojego.
Ale z kim?
Panną, panią, Mrs. Joanną.
To też
Podobno może. Wygląda, ubiera się dość ponętnie, stary, ja powiem ci, że jakby ubrała takie, to sam bym ją tam puknął.
Stary, co ty
Nie, dobra, wytnij to, żartowałem. Łukasz z Antyfaktów tak, a sami nieraz na afterach tak, kurwa, nie wiedział, co się dzieje.
Jak on
I teraz wytniesz, to cię...
Słuchajcie, apeluję do włodarzy federacji, czyli sam do siebie, nie dawajcie tańculi żadnego alkoholu.
Ja wiem, ja to sam mówię, że zrobił mi Zadora prezent tym, bo był remis po dwóch rundach i mógł, i prawdopodobnie by ją wygrał, jeżeli chodzi o łokcie, no ale jest debil i się skończyło i skończyło. Nie? I dalej widzę w wywiadach chodzi, pokazuje te łokcie jak upośledzony. No, już nikogo to nie interesuje, mnie tym bardziej. Nie? Medialnie no skakuje ode mnie totalnie, nie, więc duży przeskok, więc wątpię, że ktoś taką walkę przyklepie. Nie?
No tutaj muszę się postawić, pomimo że Kasjusz jest moim ziomkiem, ale zombiaka też lubię. No wiesz, to są tematy, których nie powinno się poruszać. Tam dokładnie nie było słychać, co Kasjusz powiedział, bo były zakłócenia, problemy z łącznością, ale ja wiem, co zombie przeżył z tą byłą partnerką i tak dalej, także rozumiem go i pewnych granic nie powinniśmy wszyscy tutaj przekraczać, nie? Dla mnie to Murański w tej federacji jest nieporozumienie. Gdyby to ode mnie zależało, to by go tutaj nie było. No, na razie nie ma dla niego rywala, chyba że z Laluną zawalczy, to byłby rywal na jego poziomie i nie wiem, czy by sobie poradził. Także ja jestem absolutnym przeciwnikiem starego Fraglesa w tej federacji i tyle. Ja mam nadzieję, że nie będzie miał rywala do końca, że będzie na kopach. Zgodziłem się tylko na to, żeby to był, bo miał dostać a jak na razie to nie ma nikogo na horyzoncie.
Wstępnie jest dołożone łokcie i główka, nie? Ja się na to zgodziłem, ale myślę, że Soroko przegada to ze swoim menadżerem i się z tego wycofają. Ja mu też powiedziałem, że no, na tą chwilę nie widzę, żebyśmy mieli się bić w K1, nie? Jak tak naprawdę może nie ledwo, ale 3 rundy bił Skulaka, a Skulak no to jest freak fighter, tak? Kulak, wiesz, tam Dostał 9 low kicków i Skulak stał dalej. Potem tańczył po walce, no to nie wiem, albo te ciosy, nie wiem, te low kicki albo nie ważą. Naprawdę powinien...
No może Skulak ma tak mocne nogi.
No nie wydaje mi się. Tak, tego konfliktu nie ma, ale w tej walce akurat myślę, że nie musi być tego konfliktu, bo jest solidny fundament zrobiony pod tą walkę, nie? Jest przeszłość walki, jest rewanż, wiadomo, rewanże są ekscytujące i ludzie chcą zobaczyć. Dobra walka, ja tak naprawdę kropkę na D postawię, że to będzie do jednej bramki i tyle, tak jak było w pierwszej. Po walce z Denisem, Denisa udało im się obalić, a taki Gracjan tam z 80 kilo, no to ja wiedziałem, że jeżeli oni w niego wpadną, no to nie będzie co zbierać, nie? Fakt faktem, Gracjan, słuchaj, wyprowadził ten cios, myślałem, że już może być knockout, nie? No to by było spektakularne i by było naprawdę szapoba, nie? Dla niego, nie?
Ale ja nie mam obaw, że to jest dobry zawodnik. Ja wiem, że to jest dobry zawodnik, to nie mam żadnych obaw. Chcę się bić, no. Chcę się brać, jak się bić, to tylko właśnie z takimi gośćmi, wiesz, bijokomi. K1 małe rękawice, łokcie, głowa. Zamiast się z nim złapać jakoś, tylko ja się nie mogłem do niego dodzwonić. Rozumiesz? Nie, w ogóle piszę czy coś tam. Ja mam jakiś stary, no, ja mam jeszcze numer z The War. Jak stało się, niech sobie myśli, co tam chce. Nie, bo tam, to wiesz, ja chciałbym się z nim bić. To jest człowiek, na którym można zarobić pieniądze, mi są potrzebne pieniądze. Ta walka byłaby też, myślę, fajna. No zobaczymy po szachcie, wtedy będę rozmawiał, wtedy mam nadzieję, że będę na lepszej pozycji do możliwości sobie wybrania przeciwnika, tak? Bo na razie to ja sobie mam wyjść do walki, wiesz, a nie sobie myślę, co tam będzie dalej, tak?
Miało to inaczej wyglądać. Muszę przeprosić widzów, bo nie dał mi dojść do słowa. Po prostu tak krzyczał. Wiedziałam, że się bał, że po prostu jak będzie cicho, to ja za dużo wypowiem. I krzyczał, i prowadzący też jakoś tak dziwnie to poprowadzili. Ja miałam wejść na samym początku, weszłam pod koniec, dobra, nieważne. Przyleciałam tutaj, bo po prostu nie chcę, żeby ten człowiek uczestniczył na naszych galach. Chcę to zwalczyć, bo jest kłamcą, zakłamany. Robił to samo, co zarzuca innym. Zwykła pała, nigdy nie grypsował. Zarzuca sutenerom to, co sam robił kiedyś. I nie chcę, żeby po prostu grał pierwszych skrzypiec na panelach. I zawsze gdzie on będzie, to będę ja. Się nie zgadzałam na sumę. Podbijałam cały czas stawki.
Okej.
I formuła musi być po mojemu. Bo ja nie byłam w treningu wcześniej i mówię, boksik albo gołe pięści, małe rękawice, pani Schreiberową. Dogrywamy pieniążki, formułę. Jeżeli się uda, to wyjdę na tej gali. Ale w innej formule oni chcą. Oni chyba chcą w MMA, ja chcę w boksie. Albo na gołe pięści. Dawaj, Marianna, wychodź z lalunką do walki, pokażmy dobro w boksie na gołe pięści, czy w małych rękawicach. Pokażmy, dajmy widowisko.
Moja dziewczyna Julia.
Mam nadzieję, że pełnoletnia.
Tak.
Pełnoletnia.
Ile ma lat?
To jest W ogóle była dziewczyna Daniela Magicala.
20.
Obrażać się nie obrażałem, to akurat jest ciężko zrobić. Znaczy to mnie pytali o ciebie, no ja stwierdziłem, że to co robisz jest czasem przeginką, ale no właśnie jestem ciekaw, czy ty jesteś jeszcze świadom do końca, co ty robisz, czy nie?
Myślę, że nie.
Słuchaj, ja jestem 10 razy lepszy razy lepszym miejscu niż ty. Ty jeszcze tego nie wiesz po prostu, bo ty jesteś pieskiem jeszcze na smyczy, ale jakbyś się uwolnił kiedyś od sponsorów i kiedyś powiedział jedną myśl, która jest w twojej głowie, a nie boisz się wszystkiego, to byś poczuł wolność prawdziwą i byś zrozumiał, dlaczego ja jestem szczęśliwy, a ty nie. Dzisiaj tak.
Dzisiaj się poznaliśmy.
Dzisiaj się poznaliście?
Ale Daniel Magical...
O Boże!
A ile masz lat?
20.
Co cię najbardziej w Robercie pociąga?
Już pytałem o to.
To, że jest lepszy niż Magical.
To wystarczy!
No to jest naprawdę...
I to wystarczy!
To jest taki
To jest moment, do którego jeszcze dążyć w
To jest najważniejszy argument!
ekskluzywny
życiu.
To jest najważniejszy argument.
Magical! Ekskluzywny Magical! Tak, tak.
Pracowałeś 15 lat, żeby być w końcu wyżej niż Magical.
No i się dokopałem.
No ale nie no, jest to pewne osiągnięcie akurat.
No.